No niby idzie do nas. Ciekawe, czy przyjdzie. No chodź, szybciutko. Idzie do nas jakieś 30 metrów. Pokonał może 15. Przyjdzie, przyjdzie. Chodź, chodź. Patrzcie. Pewnie, że przyjdzie. No chodź. <laughs> Jak pięknie wyszedł. No chodź, chodź. Kicio. Kiciuś. Ale nas ominął. Zaraz zniknie w krzakach. Mały. Nie obchodzimy go, jedziemy dalej. Pokażę wam go tylko jeszcze. Spójrzcie. Przyjdziesz czy nie? Chodź. Ostatnia szansa. O, spójrzcie. Ostatnia szansa. Odwrócił się. Czyli nic z tego.